Gama sześćdziesiąt dziewięć, Steve Psikolog pierwszego stopnia, poproszę dokumenty do kontroli.
Ja.
Tak, poproszę. Pani Madeleine Kelly, ja musiał panią serdecznie mocno przeprosić. Włączyłem kierunkowskaz i jak pani widzi, miga.
Mhm.
Bo chciałem zmienić pas.
Miga.
No.
Dokładnie.
Ale no też nie spojrzałem, martwy punkt, wie pani. Mam nadzieję, że nie ma pani nic za złe.
Nie mam nic złego.
Najmo najmocniej panią przepraszam.
Nic się nie stało.
Ma pani bardzo ładne różowe włosy, podobały mi się.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Gratulacje oczywiście. E, no, tak czy inaczej. E,
Gratulacje?
no, no, że ładne, w sensie, że gratuluję ładnych włosów.
Pan również ma ciekawą fryzurę.
E, nie, nie, ja po prostu sobie przylepiłem pióra. Pani co?
Aha.
No, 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 no.
No, ale ciekawe.
O co chodzi
No, jeszcze raz?
O co chodzi w ogóle?
E, no, chciałem przeprosić, nie?
A, okej.
No, no, a przylepiłem sobie pióra, wie pani co, bo właśnie, no, y, handluję kurami i, i, i stwierdziłem, że będzie fajnie wyglądać. Ładnie, nie?
To ciekawe, no.
No, bohater.
No,
Autoreklama.
Tak, tak. Kur. No, dokładnie. Że jak pani potrzebowała jajka, to proszę się zgłaszać. Na Twitterku, do pana Stevie'ego Pisikeli o jajka, to ja wtedy dam. Dwa mam jak coś teraz, na, na chwilę obecną, nie?
Mhm.
Mogę sprzedać. <laughs> Pozdrawiam serdecznie.
Miłego. Mogę już odjechać.
Tak, może pani jechać, śmiało się nie krępować.
I got off the wires when I close my eyes, disconnected and tired. I see you. I see you, yeah. And I know you keep asking me, flames and fire. I know you are done with me. It's just fire.
E, no tą zero czwa, czwarty, ale jaki miałem miesiąc?
Dwunasty grudzień.
Dwunasty miesiąc, dobrze. Styczeń, luty.
Marzec, październik, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad, grudzień.
No i mi pani pomyliła. O. Przepraszam, coś przerwało. E. <laughs> Mamy problem.
Ja mam problem.
Ja wiem, że jest późno.
Krwawie. Pomóż mi!
To, co we... Zapraszam panią.
Pacjentka tu krwawi, a ty się z niej tak nabijasz?
Ale to co miesiąc krwawi, no.
Ale nie z pizdy, tylko z głowy.
Miałeś kiedyś taki przypadek, że odruchowo, żeś zajebał dentyście w jądra? W pięści?
Nie.
Ja miałem.
Tak?
No więc razu nie poszedłem do tego samego. Ja ogólnie bardzo nie lubię do dentysty chodzić. Ja na przykład mam takie dwie profesje w swoim życiu, gdzie nie chciałbym mieć nigdy, przenigdy do czynienia, nie?
Mhm.
I pierwsza to jest dentysta, a druga to jest fryzjerka.
Czemu fryzjerka nie?
No bo jak byłem mały, to mi fryzjerka trochę ucha odcięła.
I od tamtego czasu jak widzę fryzjerów, to po prostu bym ich kurwa po dupie kopał. Nienawidzę fryzjerów, nie lubię. Wolę mieć włosy kurwa do kolan, niż chodzić do fryzjera, nie? No ale sytuacja życiowa obecnie jest taka, że no wywierana presja jest na mnie odnośnie fryzjera.
Aha.
I niestety...
A przecież ty masz dobrze obcięte włosy.
Ja wiem, bo ja sobie sam czasem obcinam, wiesz?
Aha,
No. Kiedyś chodziłem na takie badanie, to się nazywało badanie ciśnienia oka.
Aha.
No i ktoś mi kiedyś przed y, tym, przed wizytą powiedział, że ci normalnie okulista wpierdala igłę do oka i sprawdza, i sprawdza ciśnienie, nie?
O Jezus. Nie.
No i byłem tutaj na Mirror Parku okulisty.
Aha.
No i przyszło badanie.
No.
I ta baba mówi do mnie, będzie badanie ciśnienia oka. No już cały posłacony byłem.
<laughs> No.
Zacząłem się trząść. Zamknąłem oczy, nie mogłem otworzyć oczu, nie? Nie w ogóle, nie mogłem.
No.
O, ja mówię, jak to badanie wygląda? Mówię, no taką przystawkę na oko ci wkładamy i tyle. Mówię, aha, no to okej. Okay. I już było dobrze.
Swoją aparycją do życia widzę jako prowadzącego.
Dobrze. Dobrze.
Powiem gdzie i w czym.
Dobra, pasuje. Od kogo? Od kogo rekompensatę?
Ale, ale ciebie nie pobił nikt z pracowników, ani nie rozjechał.
Od...
Chyba rekompensatę muszę dostać.
Masz, kurwa, już daję.
Się kurwa, na... Ty się nadajesz tam do rekompensaty najbardziej.
Zajebiście, już mi, już mi lepiej.
Argentyna.
Szpachlowanie.
No, co tam Argentyńczyk?
Patrz co jest, patrz co jest, patrz. Pyk. Haha.
O.
Jest awansik posiadany, dobrze, dobrze, tak?
Powiem ci tak. Powiem Jakbym był w tej policji, nie?
Co jest? No.
To ja tam bym był szefem was wszystkich
Tak? Dobra. Zapraszam.
Kurwa, w drogówce
O, no.
Wszystkich bym wypierdolił.
Co tam jest?
Słuchaj, nie będzie Argentyny, tylko Meksyk będzie.
Meksyk?
Albo Peru.
Nie, nie, Argentyna.
Kolumbia, Kolumbia.
Kolumbia. O cholera.
Kolumbijski kebab?
O tak.
Kebab.
Ostatnio kurwa, siedzę sobie na chacie, jakieś kurwy dzwonią do mnie o dwudziestej czwartej domofonem i od, ja kurwa odbieram słuchawkę i mówię, halo, on, priwietki, ja mówię, weź spierdalaj się. No, kurwa.
Pierdolę! To ja za chore S M S dostaję! Co to kurwa jest?
A kto? Co jest? Panie, to nie pierdol tyle, tylko ruchaj.
Ale panie Torturow!
Mechanik zgłasza.
Bo minusa za, zaraz piszę.
Nie będzie potrzebna laweta na pojazd Knu Times.
Za co?
Cztery jednostka w drodze.
O cholera.
Nie, spocznij.
Gratuluję, gratuluję.
No, ale panie oficerze zajadu?
dziesięć do pięćdziesiąt trzy.
No. No. Co jest?
zero zero?
To pijemy.
Pojedziesz na mechanikę.
Przydziel jakiegoś Julieta sierżanta.
Dobra, dobra, dobra. To kurwa tylko daj się wszystko, tak?
No,
Masz zdać. Nie przynieś mi wstydu, kurwa.
Boli, ale
Dobra, dobra. Zapierdalaj, robisz tam robotę. Ma być sto procent, bo jak nie, to kurwa...
To, to...
Daniel, Daniel na dożywocie idzie wtedy.
O kurwa, to nie.
Zobaczymy, zobaczymy. Daniel na dożywocie, kurwa. Roboty społeczne.
No, kurwa.
Dawno tego nie robiłem. I zeskrolowałem w dół, więc się wybiłem.
No jebać jak burka, to jest lepszy offroad jest, potrzebujemy.
Siema, jestem Patryk Aka Sprytny. Jebać COVID, jebać tane dziwki. Mroczny głębi cię spławiał cały świat. To mnie zmusiło, żeby nagrać ten rap. Kryzys, strach, codziennie zaciskasz czas. Nie mam się ziom, nie mam się brat. Pokaż serce, show me what you got. Lecę sobie freestyle, pozdrawiam cały czas. Dnia na dzień świat traci barwę, układając nam scenariusz, w którym jestem jak Tom Hardy. W losem gra w pokera albo w karty. Mimo przeciwności zawsze będę twardy. Tyle się skończyło, więcej nie napisałem.
Ale to jest w tym.
Pozdrawiam Pepito.
Jesteś teraz wolna?
Wolna.
Czy jesteś wolna, się pytam. Halo, Dozwoniłem się na dziwki, czy nie?
Wolna.
Bo to kolega numer dał. Halo?
Nie no, kto tobie dał?
Co ty pierdolisz? Co ty pierdolisz? Kurwa, z kolegami przyjadę.
Jaka firma?
No kupiłem firmę.
Think Bank Boot, kurwa.
I, I co? I będziesz I L S P D i pracował w tej firmie?
Usługi
Będę szefem tej firmy, ale pracował dalej jako policjant, no.
Usługi remontowo-budowlane.
A. Ale normalnie będziesz miał tam dostęp do szafek i wszystkiego?
tak. Do wszystkiego, tak samo jak wy.
A jaką firmę?
No, e, G F C się nazywa.
No to dziwne, bo ja jakoś nie mogę pracować w P S M-ie i, i mieć apteki.
G F C. Możesz, Garbaty Fight Club?
Garbaty Fried Chicken. K F C wygryzam. K F C wygryzam. No i wziąłem, wziąłem sobie pióro od kury, rozumiesz? Przy, przylepiłem sobie na głowę jak szef. Pomalowałem na blond i siemanko, jestem. Ale chuj mam czysty, także spokojnie. Wygolone, wydepilowane. Tam, tam nie przylepiałem, no. Bo wiesz, to raz, że higiena, dwa, żebyś sobie mogła oko wydłubać.
No na przykład też.
No co, no mówię poważnie, jak jest, co?
Boże, mój samochód! Boże, proszę. Oddawaj mój samochód, złodzieju zastra... A, to ty! Przepraszam. Przepraszam, ja już myślałam, że ktoś ukradł.
Nisko w lesie. A wiatr.
Nogę mu urwało.
Wow, oj, oj, oj.
Wow.